Proszę Państwa, sprawa następna. Na adres Rady wpłynęło podziękowanie od Straży Pożarnej, naszej miejscowej Ochotniczej Straży Pożarnej. Nie było ono spersonalizowane. Wiemy wszyscy doskonale, że nasz samorząd też wspiera naszą Ochotniczą Straż Pożarną, ale rozumiem, że podziękowania są dla wszystkich podatników. A wszystko, co dobre, powinno istnieć w przestrzeni publicznej, tak więc odczytam to podziękowanie, które jak mnie mniemam, moim zdaniem jest skierowane do wszystkich mieszkańców naszego miasta i gminy. Także chwilę panie, Państwu zajmę. Podziękowanie. Drodzy darczyńcy i sympatycy Nałęczowskiej Straży Pożarnej, z wielkim wzruszeniem i wdzięcznością zwracamy się do Was w tym wyjątkowym czasie Święta Strażaków obchodzonego na cześć Świętego Floriana oraz w całym miesiącu maju. Pragniemy serdecznie podziękować Wam za wielkie wsparcie, jakie nam okazujecie. Wasza hojność nie zna granic. Zarówno pomoc finansowa, jak i rzeczowa, którą ofiarujecie, umożliwia nam kontynuowanie naszej misji. Dzięki Waszym bezinteresownym działaniom i zaangażowaniu możemy skutecznie działać na rzecz bezpieczeństwa i dobra naszej lokalnej społeczności. Wasze wsparcie daje nam poczucie, że nasza praca ma sens i jest doceniana, doceniana przez społeczność, której służymy. Cieszymy się, że możemy liczyć na Was w trudnych chwilach i że wspólnie tworzymy silną i zjednoczoną społeczność, gotową pomagać sobie nawzajem. Z głębi serca dziękujemy za Waszą życzliwość, zaangażowanie i za to, że jesteście z nami na każdym kroku naszej misji. Wasza dobroć i wsparcie są dla nas ogromną wartością. Z wyrazami najszczerszej wdzięczności i szacunku druhny i druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej. Dziękuję bardzo.